Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. W dzisiejszym odcinku kolejna nowość od marki TechniSat, czyli samochodowy zestaw głośnomówiący Bluetooth. Jest to model DIGITCAR jeden B T. Do kogo jest skierowane tego typu urządzenie? Przede wszystkim do osób, które w swoich samochodach mają starsze radioodbiorniki bez łączności Bluetooth, bez funkcji zestawu głośnomówiącego, a chciałyby z takich funkcji korzystać bez konieczności wymiany radioodbiornika. Na początek oczywiście zapoznajmy się z samym urządzeniem, zawartością zestawu, jego budową, wykonaniem. Później pokażę Wam jego funkcję. No i oczywiście na koniec przeniesiemy się też do samochodu i sprawdzimy sobie jego działanie w praktyce. Ok. Jak widzicie, jeżeli chodzi o zawartość zestawu, to tutaj znajdziemy tylko instrukcję obsługi oraz nasze urządzenie. Żadnych tutaj jakichś innych elementów w zestawie nie ma, więc od razu sobie przejdźmy do budowy i wykonania tego urządzenia. Jak widzicie, bardzo mała, kompaktowa konstrukcja. W całości urządzenie wykonane z tworzywa sztucznego w dwóch kolorach, w kolorze czarnym oraz te wstawki w kolorze srebrnym. Złącze zasilania, które wpinamy do gniazda ładowarki w naszym samochodzie, jest w całości zintegrowane z samym urządzeniem. No i teraz, jeżeli chodzi tutaj o elementy, które znajdziemy na obudowie tego urządzenia, to jak widzicie mamy po pierwsze dwa złącza U S B. Pierwsze ze złączy służy jedynie do ładowania urządzeń mobilnych. Mamy tutaj pięć woltów dwa ampery na wyjściu. Natomiast to drugie złącze pełni podwójną rolę, ponieważ będziemy tutaj mogli sobie podłączyć na przykład pendrive'a z naszymi piosenkami i słuchać ich na głośnikach samochodu za pomocą naszego radia samochodowego. Natomiast druga funkcja tego złącza to jest oczywiście też funkcja ładowania urządzeń mobilnych, natomiast na wyjściu jest tutaj pięć woltów jeden amper. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi o tutaj front, to mamy tutaj wyświetlacz. Za chwileczkę pokażę Wam, jak on tutaj świeci, zresztą możecie zobaczyć sobie tutaj na tym pudełku. Dwa przyciski sterujące po bokach, pokrętło do też zarządzania tym urządzeniem, pokrętło, które ma też wbudowany w siebie przycisk do odbierania, odrzucania połączeń i też zatwierdzania funkcji. Za chwilę sobie to wszystko przetestujemy. No i od spodu w tym miejscu znalazł się też jeszcze czytnik karty microSD, czyli możemy sobie też muzykę zgrać na kartę microSD, podłączyć jej do tego urządzenia i słuchać sobie również jej w samochodzie na głośnikach samochodu z wykorzystaniem radia samochodowego. Tyle odnośnie budowy samego zestawu głośnomówiącego DIGITCAR jeden Bluetooth. Tutaj może jeszcze informacja, że w tym miejscu jest ukryty mikrofon do tych właśnie rozmów telefonicznych. Natomiast teraz dwa słowa na temat samej zasady działania takiego urządzenia.
Jest to klasyczny transmiter F M, czyli przesyła nam muzykę, czy też właśnie nasze rozmowy głosowe do radia samochodowego za pomocą fal F M, czyli w radiu samochodowym wyszukujemy sobie częstotliwość, na której będzie ten transmiter nadawał i będziemy po prostu odbierali sobie te fale radiowe w taki sam sposób, jak odbieramy stacje radiowe na naszym radiu. Teraz chciałem Wam pokazać, jak tutaj wygląda ten wyświetlacz, jak wygląda kwestia obsługi funkcji w tym urządzeniu. Pokażę Wam to teraz tutaj może w studiu, natomiast później już przejdziemy sobie do samochodu, gdzie zobaczycie już działanie tego transmitera, tego zestawu głośnomówiącego już w praktyce. Ok, ja się posłużę takim powerbankiem wyposażonym w gniazdo zapalniczki. Jak widzicie, sobie już podłączyłem transmiter do tutaj tego gniazda. Mamy zasilanie. Nie zwracajcie uwagi na to migotanie wyświetlacza, ponieważ jest to efekt kamery. W rzeczywistości ten wyświetlacz świeci światłem ciągłym, tutaj nie ma żadnego efektu migania. I teraz pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście ustawić sobie częstotliwość, na jakiej taki transmiter ma pracować. Czyli w naszym radiu samochodowym musimy sprawdzić, na jakiej częstotliwości żadna stacja radiowa nie nadaje. Transmiter domyślnie jest ustawiony na częstotliwości sto osiem megaherców. Jeżeli ona jest u Was wolna, to możemy to zostawić. Natomiast jeżeli u Was ta częstotliwość jest zajęta, to teraz wystarczy przytrzymać przez dwie sekundy przycisk tutaj tej słuchawki po środku i przekręcając pokrętło możemy sobie tutaj ustawić dowolną częstotliwość z zakresu osiemdziesiąt siedem i pół do sto osiem megaherców. Więc ustawiacie taką częstotliwość, jaka w Waszej okolicy jest wolna, na przykład osiemdziesiąt dziewięć megaherców. W tym momencie transmiter jest już skonfigurowany z naszym radiem. Następnie, ponieważ jest to transmiter Bluetooth, czyli tutaj oczywiście będziemy chcieli przesyłać sobie muzykę z naszego telefonu, no i oczywiście będziemy też chcieli korzystać z tego zestawu głośnomówiącego, więc musimy połączyć ten transmiter z naszym telefonem. Czyli bierzemy sobie telefon, wchodzimy w ustawienia Bluetooth i teraz, jak widzicie, został wyszukany nasz transmiter DIGITCAR jeden Bluetooth. Klikamy parowanie. Możemy oczywiście zezwolić na dostęp do kontaktów i jak widzicie, od razu urządzenie zostało sparowane. Od tego momentu możemy już słuchać muzyki z naszego telefonu poprzez łączność Bluetooth na głośnikach w naszym samochodzie. I to Wam oczywiście pokażę już na końcu naszej recenzji. Oczywiście, jeżeli nie chcemy przesyłać muzyki z telefonu po Bluetooth, a chcemy sobie otworzyć ją na przykład z pendrive'a, no to wystarczy oczywiście wpiąć takiego pendrive'a z muzyką. I teraz może pokażę Wam to w ten sposób. Czyli mamy tutaj pendrive'a z muzyką, tam powinno być jakieś osiem utworów i teraz zobaczcie, pierwszy utwór, drugi, trzeci, czwarty, Piąty, szósty, siódmy i ósmy. I każdy z tych utworów możemy sobie teraz za pomocą tego transmitera słuchać na głośnikach naszego samochodu. Oczywiście możemy identycznie podłączyć sobie tutaj jakąś muzykę na kartach micro S D. Transmiter obsługuje karty pamięci i pendrive'y do pojemności sześćdziesiąt cztery giga. Teraz jeżeli chodzi o jakąś tutaj regulację siły dźwięku, to możemy za pomocą tego podkrętła regulować ją od zera do trzydziestu. No i oczywiście sterujemy dźwiękiem też już bezpośrednio w radiu naszego samochodu, więc tutaj sobie musimy odpowiednio dopasować głośność zarówno na transmiterze F M, jak też w naszym radiu samochodowym. Teraz jeżeli chodzi o działanie tej funkcji zestawu głośno mówiącego, no to oczywiście musimy mieć połączony transmiter z naszym telefonem poprzez łączność Bluetooth. No i jeżeli ktoś do nas będzie dzwonił, to będziemy słyszeli tutaj sygnał połączenia w głośnikach naszego samochodu. Jeżeli akurat słuchamy muzyki, czy to z pendrive'a, karty S D, czy też po Bluetooth, to ta muzyka zostanie wyciszona na czas połączenia i będziemy mogli to połączenie sobie odebrać. Odbieramy po prostu przyciskając przycisk słuchawki. W identyczny sposób też kończymy to połączenie. Po zakończeniu połączenia transmiter wraca do odtwarzania muzyki. Tak więc tak działa tryb głośno mówiący. Jeżeli chcecie odrzucić połączenie, to możemy tylko dwukrotnie nacisnąć szybko przycisk słuchawki i takie połączenie zostanie odrzucone. Możemy też szybko wybrać ostatni numer, do którego dzwoniliśmy na telefonie, czyli znowu przyciskamy dwa razy przycisk słuchawki i automatycznie łączy nam się telefon z ostatnio wybieranym numerem telefonicznym. Tak więc bez tutaj konieczności wyjmowania telefonu na przykład z kieszeni mamy możliwość odbierania połączeń telefonicznych, prowadzenia rozmowy i wybierania ostatniego numeru, na który dzwoniliśmy. Jeżeli chodzi o jakość rozmów telefonicznych z wykorzystaniem tego zestawu, to oczywiście naszego rozmówcę słyszymy bardzo dobrze, ponieważ słyszymy go w głośnikach naszego samochodu. Natomiast jeżeli chodzi o działanie mikrofonu w tym transmiterze, to wszystko będzie zależało od tego, gdzie macie gniazdo zapalniczki, jak daleko od waszej twarzy ten transmiter będzie umieszczony. Oczywiście im będzie to bliżej twarzy, tym ta jakość rozmów będzie lepsza i wasi rozmówcy będą was lepiej słyszeli. Tutaj mamy mikrofon o dużej czułości, natomiast jeżeli to gniazdo zapalniczki jest gdzieś nisko obok siedzenia, no to oczywiście będziemy musieli znacznie głośniej mówić niż w przypadku, gdy mamy na przykład gdzieś złącze zapalniczki przed sobą w przednim kokpicie gdzie oczywiście ta odległość spowoduje, że ta jakość rozmów będzie znacznie lepsza. Teraz jeżeli chodzi o zmianę sygnału, czyli na przykład przełączenie się z trybu Bluetooth na tryb odtwarzania tutaj z pendrive'u czy też z kart microSD, to przytrzymujemy po prostu przez chwilę przycisk strzałki w prawo i automatycznie to źródło sygnału zostanie zmienione. I jeszcze jedna funkcja tego transmitera, tego zestawu głośnomówiącego, to możliwość sprawdzenia napięcia akumulatora. Wystarczy przycisnąć ten przycisk strzałki w lewo i możemy sobie podglądnąć napięcie naszego akumulatora. Tak więc też taka dodatkowa, przydatna funkcja. No dobrze, jesteśmy teraz w samochodzie. Jak widzicie, już transmiter jest podpięty do gniazda zapalniczki. Ustawiona jest częstotliwość osiemdziesiąt dziewięć megaherców, ponieważ zobaczcie, teraz na moim radiu jest ustawiona stacja osiemdziesiąt dziewięć megaherców i tutaj nic nie nadaje. Jak widzicie, zwiększam siłę dźwięku i żadnej stacji tutaj nie mamy. Ok, i teraz mamy już połączony nasz transmiter z telefonem po Bluetooth, jak pamiętacie. I spróbujemy sobie otworzyć muzykę już na głośnikach naszego radia samochodowego, czyli klikamy play. Zwiększę siłę dźwięku nieco w głośnikach samochodu. I mogę też oczywiście sterować siłą dźwięku z pozycji samego transmitera. Czyli mogę ją zwiększać lub też zmniejszać. I jak słyszycie, muzyka jest odtwarzana. Teraz może zobaczcie sobie jeszcze na radio samochodowe. I oczywiście regulujemy dźwięk już na samym radiu. Teraz jeżeli chcemy zmienić utwór, to wystarczy, że przejdziemy tutaj w prawo lub też w lewo i będziemy mieli dostęp do kolejnych materiałów, filmów na aplikacji tutaj akurat YouTube. Identycznie będzie to wyglądało, jeżeli chodzi o odtwarzanie muzyki na przykład ze Spotify, czy też z jakiegoś odtwarzacza M P trzy, który macie zainstalowany na waszym telefonie. I może sobie jeszcze podłączmy tutaj pendrive'a z muzyką. I teraz zobaczcie, jak to wygląda. Może nieco tutaj zmniejszymy dźwięk. I teraz oczywiście zmiana utworów muzycznych. I kolejny utwór. I jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to jeszcze posłuchajcie.
Ok, jak widzicie, całkiem niezła jakość dźwięku. Oczywiście ta jakość dźwięku jest uzależniona głównie od tego, jakie macie radio w waszym samochodzie oraz od tego, jakie macie też zamontowane w samochodzie głośniki. Ok, to teraz wam jeszcze pokażę, jak wygląda kwestia odbierania połączeń przychodzących. Jeżeli na przykład słuchamy tutaj muzyki, tak jak w tym momencie, i ktoś do nas zadzwoni, to zobaczcie, co się stanie. Wykręcam numer i teraz słyszymy oczywiście i w głośnikach samochodu, i w naszym telefonie połączenie. Następnie możemy odebrać takie połączenie za pomocą przycisku. I teraz, jak widzicie, muzyka została wyciszona i słychać już mógł głos w głośnikach samochodu, ponieważ mamy sprzężenie zwrotne, telefon jest tutaj obok jeden drugiego.
Ok, i na dzisiaj to by było tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję DIGITCAR jeden Bluetooth. Jak widzieliście, urządzenie bardzo proste w konfiguracji, dobrze wykonane i przede wszystkim świetnie spełniające wszystkie funkcje, do jakich zostało przeznaczone, czyli pozwala nam ładować urządzenia mobilne, przesyłać bezprzewodowo muzykę za pomocą fal F M do naszego radia samochodowego oraz pozwala nam też prowadzić rozmowy telefoniczne, czyli korzystać z funkcji zestawu głośnomówiącego. Tak więc jeżeli macie w swoich samochodach starsze radioodbiorniki bez łączności Bluetooth, bez funkcji zestawów głośnomówiących, a chcielibyście z tych funkcji korzystać, to zakup DIGITCAR jeden Bluetooth Wam to umożliwi. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Oczywiście ja Wam jak zwykle dziękuję za uwagę. Jak zwykle proszę też o łapki w górę i subskrypcję kanału. I zapraszam do oglądania kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!